Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a w patch notesach była też wzmianka o tym obrazku, pergaminie, pergaminy esperyjskie, napływ otchłani. Standardowo postęp odblokowywania 0 na 7 musimy pokolorować obrazek, 7 pędzelków czy czego tam do tego potrzebujemy. Jeżeli chodzi o nagrody, to jest fajnie, mamy 8 zwojów frakcyjnych, 1000 diamentów, 6 skrzynek, doświadczenie złoto esencja, to się chyba w ogóle nie różni względem innych pergaminów. To, co różni ten pergamin, to są smocze insygnia tutaj. 10 i 500 za pokolorowanie całego obrazka i obejrzeniu wideo, tam 20-30 sekund chyba trzeba pooglądać. Mamy właśnie takie fajne nagrody. Więc łącznie już jakby nie patrzeć, tam 12 na poprzednim filmie było zalogowanie. Tutaj 10, mamy już 22, 50 będzie za darmo, to już 72. Do tego jeszcze podróż cudów między innymi, więc zapowiada się, że to będzie całkiem ok. Sporo tego dostaniemy mimo wszystko. Sposób zdobywania tych tutaj piórek czasu taki jak zawsze, czyli jeżeli wejdziecie sobie w tablicę ogłoszeń, macie dodatkową zakładkę nagroda za wydarzenie. I zawsze są dwa zadania. Drugie jest zawsze na piórko do kolorowania. Pierwsze na przykład na kamienie fioletowe i standardowo, jeżeli wrzucicie kogokolwiek, obojętnie, to może być Rosalin, Iron, cokolwiek, albo zwykły Rowan, to dostaniecie tylko tą główną nagrodę, czyli fioletowe kamienie w tym przypadku. Jeżeli jednak użyjecie postaci, która jest tutaj wskazana, czyli na przykład w tym przypadku jest to wzniosły Rowan na poziomie białym, to dostanę też skrzynkę, akurat mam tutaj wzniosłego Rowana i w skrzynce standardowo mamy możliwość trafienia diamentów 100, 200 lub 500. Wysyłamy. Drugie zadanie zawsze będzie na piórko, no i wiadomo, to piórko zawsze będzie dostępne, nieważne kogo wrzucimy. Tutaj trzeba Gorena, ja Gorena na tym koncie nie mam. To jest serwer testowy, więc mam mocno ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o bohaterów, więc wiadomo. Więc wysyłamy, mamy 7 piórek, kolorujemy, dostajemy te wszystkie nagrody na koniec wideo, króciutkie 20-30 sekund, znaczy to wideo jest dłuższe, ale wystarczy przez 20-30 sekund to obejrzeć. No i mamy całkiem eleganckie nagrody. Generalnie z tym Lewiatanem troszkę więcej tutaj jest, bo prezenty za logowanie już nagrywałem, pergamin bohatera. Mamy smocze prezenty, to właśnie do odebrania, ale to chciałbym na osobnym filmie zrobić, bo będzie też losowanie tam. Więc to akurat wiadomo, oferty w wydarzeniu, więc to tam pieniądze trzeba płacić, wiadomo, dostaniemy za darmo 100 diamentów i jedno smocze insygnium. No i w sumie tyle, smocze prezenty.
To już było właśnie i obfite próby, wiadomo, arena prób, można wykorzystać sobie Lewiatana przez 3 dni za darmo. Oczywiście nową postać omówię na osobnym filmie, więc tutaj nic się nie zmieniło, będzie omówienie. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Całkiem sporo tych smoczych insygniów dostaniemy, więc to jest akurat spoko. To jest akurat bardzo spoko, bym powiedział. Nie dostawaliśmy chyba zawsze aż tyle, na przykład prezenty za logowanie to jest chyba nowość, jeżeli chodzi o smocze insygnia. W każdym razie ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Niedługo więcej, czyli właśnie losowania sobie zrobimy za te darmowe smocze insygnia, tak jak zawsze. W przypadku przebudzonych i smoków wysoko urodzonych. Omówienie bohatera na pewno będzie, te nowe eventy, które wejdą, funkcje autobitwy na pewno spróbuję nagrać. No i co? Do zobaczenia w kolejnych moich filmach.